Cześć, ja się nazywam Pawel Birecki, a to jest mój podcast, w którym opowiadam, jak w mądry sposób zarządzać procesami w firmie, aby osiągać lepsze wyniki i mieć więcej czasu dla siebie. Dzisiaj chciałem powiedzieć o wielkiej trójce wskaźników, czyli jakości, terminowości i koszcie. Tak naprawdę wszystko, co mierzymy w organizacji, jeżeli chodzi o K P I, wskaźniki procesu, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, w olbrzymiej większości przypadków sprowadza się tak naprawdę do trzech obszarów, czyli jakości, kosztów i terminowości tego, co powinniśmy dostarczać lub co ktoś powinien dostarczać do nas. Tak jak wspominałem w odcinku na temat S I P O K u, właśnie jakość, terminowość i koszt powinny być elementem pewnego rodzaju umowy między nami a klientem, niezależnie od tego, czy mówimy tutaj o kliencie wewnętrznym, czy o kliencie zewnętrznym. Są to elementy, obszary, które powinniśmy mieć w miarę możliwości precyzyjnie określone, co tak naprawdę klient od nas oczekuje, czy co my oczekujemy od naszych dostawców. Niezależnie od tego, czy dostarczamy fizyczne produkty, usługi, informacje, to takimi trzema podstawowymi wymiarami, na które powinniśmy patrzeć, to są właśnie jakość, terminowość i koszt. I zaczynając tutaj od, zaczynając od jakości. Najczęściej przychodzącą do głowy miarą jest na przykład ilość reklamacji, czy ilość błędów, ilość poprawek, które musimy wykonywać na danym fizycznym produkcie, ale to samo też tyczy się różnego rodzaju usług czy informacji. I o ile zazwyczaj nie mamy większego problemu z ustaleniem tych kryteriów odnośnie relacji firma-klient zewnętrzny, to wewnątrz organizacji już zaczyna to stanowić pewien problem. A wynika to najczęściej z tego, że na to, co robimy w firmie, nie patrzymy przez pryzmat procesu i tego, że my faktycznie dostarczamy jakiś produkt do naszego klienta wewnętrznego, tylko bardziej skupiamy się na tym, co robimy i coś tam z tego wychodzi. Ale jeżeli zastanowimy się głębiej, to w przypadku na przykład procesów biurowych, gdzie dostarczamy jakiś raport dla innego działu, czy ogólnie publikujemy go dla organizacji, no to pierwszym wymaganiem jakościowym powinno być to, że nie może on zawierać błędów. Także to ile razy taki raport wróci do nas, ponieważ zawiera błędy, czy ile razy ktoś zwróci nam uwagę, że raport zawiera błędy, powinno być to traktowane jako odchyłka jakościowa. Oczywiście z punktu widzenia jakości możemy również brać pod uwagę wiele więcej aspektów, na przykład kolorystyka, tak żeby była zgodna z kolorystyką przyjętą w firmie i ogólnie rozumianymi standardami, czy choćby to, żeby raport mieścił się nam na monitorze bez potrzeby scrollowania na boki. Tak, bo może być to na przykład ważne z punktu widzenia tego, że niektóre raporty są wyświetlane na ekranach <clears throat> i ważne jest to, żeby faktycznie całość raportu zmieściła się po prostu na jednym monitorze. I tak naprawdę moglibyśmy wymieniać o wiele więcej elementów, cech czy właściwości takiego raportu, które mogą być traktowane czy rozumiane jako raport dobrej jakości, ale tak naprawdę tyczy się to wszystkiego, co robimy w firmie, bo czy spojrzymy na proces fakturowania i generowania faktur, czy proces choćby organizacji spotkań, tak? Kwestia tego, żeby zawier- spotkanie zawierało agendę, odpowiednie osoby były zaproszone, na końcu były minutki, to też są takie elementy jakościowe, które możemy sobie postawić i są to elementy, które możemy mierzyć. Ale przede wszystkim możemy je w jakiś sposób określić, tak? Czyli jest naszym klientem, odbiorcą naszego produktu, powinniśmy uzgodnić, co tak naprawdę dla niego jest ważne, tak? Na których elementach jakościowych powinniśmy się skupić, a które nie są dla niego tak istotne i nie musimy przykuwać do nich aż tak wielkiej wagi. Ja na przykład jestem osobą, która nie przykuwa zbyt wielkiej wagi do estetyki raportów czy tabelek. Dla mnie bardziej istotne jest to, żeby dane były jasne, czytelne i łatwe do zweryfikowania. Ale znam wiele osób, które dostają szewskiej pasji, dla których wizualny aspekt raportów czy prezentacji jest w niektórych przypadkach wręcz kluczowy. I podobnie jest z terminowością, bo terminowość może być określana na wiele różnych sposobów. Może to być określenie, że ok, potrzebuję ten raport pierwszego dwa miesią- dnia miesiąca, ale nie później niż piątego. Lub jeżeli wysyłam jakieś zapytanie do danego działu, to potrzebuję odpowiedzi nie później niż na następny dzień roboczy do godziny dwunastej. Czy potrzebuję jakąś prezentację na konkretną datę, co jest bardzo podobne do tego, jak dostarczamy czy zamawiamy usługi czy produkty, gdzie niektóre produkty są zamawiane na konkretną datę, gdzie potrzebujemy, mamy konkretną datę dostawy lub od czas realizacji dostawy jak najszybciej od momentu złożenia zamówienia, nie, nie dłużej niż czterdzieści osiem godzin, lub dostarczenie czegoś danego dnia, ale nie później niż na koniec dnia pracy. I tutaj również bardzo ważne jest uzgodnienie i zrozumienie tego, co dla naszego klienta znaczy terminowość dostarczenia naszego produktu. Tak i znowu niezależnie, czy to jest fizyczny produkt, czy to jest usługa, czy to jest informacja, czy to jest cokolwiek innego. Klasycznym przykładem jest tutaj na przykład stwierdzenie, że potrzebuję czegoś do końca tygodnia, co w praktyce może być bardzo szeroką definicją, no bo koniec tygodnia to może być koniec dnia roboczego, czyli piątek godzina piętnasta. Czy potrzebuję to w piątek do końca dnia, niezależnie o której godzinie, czy potrzebuję to do niedzieli do końca dnia, czy na przykład potrzebuję to w poniedziałek na ósmą rano. To w wielu sytuacjach może stanowić kolosalną różnicę. Dlatego jeszcze raz powtórzę, najważniejsze jest to, żeby faktycznie z naszym klientem uzgodnić, co on rozumie przez terminowość, czyli jeżeli wracając do tego przykładu z raportem, na kiedy on ten raport potrzebuje, jaką on ma z tym elastyczność, ponieważ to też jest kluczowa informacja, jeżeli ktoś powie, że ok, potrzebuję ten raport na ósmą rano w poniedziałek, bo o dziewiątej idę do prezesa i muszę znać te liczby, to wiemy, że po prostu to jest twardy deadline. Ale jeżeli umawiamy się, dobra, te raporty będą do Ciebie docierać o tej ósmej rano, to jest dla Ciebie jak najbardziej ok, ale jeżeli on się spóźni z jakichś obiektywnych przyczyn o parę godzin, typu awaria systemu, to tak naprawdę nie będzie stanowiło to dla Ciebie istotnego problemu, ponieważ spotkanie z prezesem masz na przykład dopiero we wtorek. No i ostatni element, kwestia kosztów, który bardzo często jest pomijany, jeżeli chodzi o procesy i zależności wewnątrz organizacji, no bo koszty, wiadomo, są wspólne. Więc o ile nie jest to proces, w którym ten koszt stanowi istotny element, to zazwyczaj skupiamy się tutaj tylko i wyłącznie na tej jakości i terminowości. Bo z klientami wewnątrz firmy no, nie rozliczamy się w żaden sposób za dostarczoną pracę, dostarczoną usługi, dostarczone produkty, więc tak naprawdę klienta ten koszt do końca nie interesuje, ale to kogo powinien ten koszt interesować, to nas. Wszyscy działamy w warunkach ograniczonych zasobów, czyli mamy określoną ilość ludzi, określone moce przerobowe na serwerach, określoną ilość maszyn z określonym capacity, czy choćby nasz osobisty czas. I tymi wszystkimi zas- dostępnymi zasobami musimy w sposób racjonalny zarządzać. I tutaj wracając do naszych procesów y, tak zwanych biurowych, no bo na produkcji, w procesach wytwarzania te koszty wytworzenia są zazwyczaj bardzo dobrze zmapowane i bardzo dobrze kontrolowane, co w procesach biurowych jest raczej rzadkością. I o ile w procesach produkcyjnych te koszty mają bardziej złożoną strukturę, no bo mamy koszt utrzymania maszyn, energii, ludzi, koszty materiału, to w procesach biurowych zazwyczaj Większość kosztów i tym naszym najbardziej ograniczonym zasobem to są zasoby ludzkie. Więc jeżeli chodzi o patrzenie na nasze procesy, z punktu widzenia kosztowego powinniśmy mieć świadomość, ile czasu tak naprawdę te procesy nas kosztują. Ile czasu potrzeba do wygenerowania danego raportu, ile czasu potrzeba do wygenerowania danej prezentacji, ile czasu potrzeba do wprowadzenia zamówień do systemu, ile czasu potrzeba do uczestnictwa w spotkaniach. I każda minuta tego czasu jest kosztem, który jesteśmy w stanie wyłapać, jesteśmy w stanie mierzyć, a jeżeli już coś mierzymy i mamy świadomość, w jaki sposób te nasze koszty się kształtują, jaką mają strukturę i jaką mają dynamikę, jesteśmy w stanie bardziej celnie podejmować działania w celu ich optymalizacji. Czy to na przykład przez usprawnienie danego procesu, czy to na przykład przez jego wyeliminowanie. Bo o ile dosyć łatwo w organizacjach szafuje się tym, że ok, potrzebujemy kolejnego takiego i takiego raportu albo takiej i takiej prezentacji, do it, ale jeżeli zupełnie hipotetycznie podliczymy, że przygotowanie takiego raportu w trybie dziennym i dystrybucja go w jakiejś określonej formie po całej organizacji, plus zaprzęgnięcie do tego oprogramowania, które jest wykorzystywane tylko i wyłącznie do tego jednego raportowania, kosztuje nas czterdzieści tysięcy złotych miesięcznie, wliczając to koszt danego oprogramowania, jego utrzymania, a także koszt czasu pracy, który musimy na przygotowania tych raportów poświęcić. To wtedy organizacja dwa razy się zastanowi, czy faktycznie takiego raportowania i to w takiej formie potrzebuje. No bo niestety w dalszym ciągu tak jest, że bardzo wiele K P I-ów, wskaźników, które są śledzone i raportów, które są śledzone w organizacji, koniec końców nie ma na nic wpływu. Ok, czasami poprawiają świadomość, jak sytuacja wygląda, ale nikt nie podejmuje na podstawie ich żadnych decyzji, ani nie zmienia swoich decyzji. Także w rezultacie nie mają one żadnego wpływu na to, jak firma działa. No dobra, ale jak już sobie podsumowaliśmy tą jakość, terminowość, koszty, czy to oznacza, że wszystko, co się dzieje u nas w organizacji, w moim dziale, powinienem mierzyć? Oczywiście nie. Mierzymy tylko to, co jest dla nas ważne, co pomaga nam podejmować decyzje, co pomaga nam osiągać nasze cele lub coś, co jest w danym momencie jakąś trudnością, problemem, który powinniśmy monitorować, typu na przykład jakość tego, co, co dostarczamy, a wszystkie pozostałe rzeczy nie wymagają takiego wskaźnikowania, dopóki oczywiście nie wpadną nam w którąś z tych grup, tak? Czyli nie będą miały istotnego wpływu na cel, czy nie będą miały czy nie będą dla nas jakimś istotnym problemem. No ale też jeżeli coś nie ma wpływu na osiąganie celu i nie jest jakimś problemem, no to pytanie, czy w ogóle warto daną czynność wykonywać. To raz, a dwa, nawet jeżeli stwierdzimy, że okej, jest to coś, co nie dodaje za dużo wartości, ale jest wymagane, choćby na przykład przez przepisy prawa, czy jakiekolwiek inne powody, to jednak dla każdego z takich procesów warto sobie zdefiniować, co tak naprawdę faktycznie ten klient rozumie jako jakość, co klient rozumie jako terminowość, dogadać się z klientem, co powinniśmy mu dostarczyć, a także przede wszystkim mieć świadomość kosztów, jakie ponosimy realizując dany proces. Czyli możemy zrobić na przykład jednorazową analizę, żeby mieć świadomość, ok, jaka tu jest skala problemu, gdzie to leży w Pareto naszych wszystkich kosztów naszej organizacji i świadomie wtedy podjąć decyzję, że ok, nie jest to coś, czym w tym momencie będziemy się zajmować, więc nie ma sensu tego śledzić, bo będzie to tylko niepotrzebny koszt dodatkowego raportowania. Także podsumowując wszystko, także podsumowując większość rzeczy, które mierzymy w organizacji, czy to nazywamy K P I-ami, czy wskaźnikami procesu, możemy rozpatrywać w kategoriach jakości, terminowości i kosztów. Gdzie w tych trzech aspektach powinniśmy z naszymi klientami wewnętrznymi, czy z drugiej strony z naszymi dostawcami uzgodnić, co rozumiemy przez produkt, usługę, informację, czy cokolwiek innego, co dostarczamy, jako dobrą jakość, jako dobrą terminowość, jako akceptowalny koszt. Gdzie w przypadku kosztu to w relacjach wewnętrznych ten koszt zazwyczaj interesuje nas osobiście. I o ile którykolwiek z tych elementów, które dostarczamy, jest tym kluczowym do osiągania celów naszej organizacji, czy stanowi jakiś aktualny problem, który my chcemy rozwiązywać, warto wtedy taki element mierzyć, monitorować różnego rodzaju wskaźnikami, tak aby być w stanie reagować od razu, jeżeli tylko pojawią się jakieś odchyłki. A dla wszystkich pozostałych procesów i elementów, które dostarczają, przynajmniej pochylić się, zdefiniować, czego oczekuje od nas klient i uświadomić sobie, jakie z tym procesem wiążą się dla nas koszty. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że temat Was zainteresował. W zależności od tego, na jakiej platformie odsłuchujecie tego podcastu, to subskrybujcie, lajkujcie, dodawajcie do ulubionych i do zobaczenia, przepraszam, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!